No witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraft Survival. W tym odcinku pokażę wam, co się zmieniło. Pokażę wam urywki materiału, jak byłem w Netherze. Znalazłem twierdzę, bo po prostu słabe nagranie wyszło. I nie chcę tego wrzucać. No i tak, i dzisiaj pójdziemy sobie, jak widzicie, na smoka. Mamy przygotowane różne rzeczy. Jest trochę mało tych strzał, ale spróbujemy sobie jakoś poradzić. No i ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Także jak widzicie, tutaj mamy nasz budyneczek. On się trochę zmienił. Kombinowałem nieco z, z designem. Tym takim, co wam pokazałem, wyszło coś takiego. Myślę, że nawet spoko się tu prezentuje. On jeszcze będzie trochę w górę rozbudowany. I planuję tutaj zrobić magazyn, bo mamy taki syf w skrzynkach, że nie da się nic znaleźć. To oczywiście jeszcze trochę poprawię. To jest zaokrąglone, zaokrąglone przejście. Tu jakieś skałki dorobię i tak dalej. Będzie fajnie się to prezentowało, mam nadzieję. I yy, tam mamy pewną rzecz, do której teraz sobie przejdziemy. Jest to farma żelaza. Działa ona spoko. Mogłaby lepiej, ale na, na ten moment nam wystarcza. Naprodukowałem mi naprawdę mnóstwo żelaza już. Jeszcze trochę bloków mamy w domku. I tak, omówię w miarę, jak ono działa i żeby nie przedłużać, bo jest bardzo prosta. Mamy tutaj wieśniaków. Tutaj też, tam też i tam też. I w tych mniejszych pomieszczeniach mamy zombie z name tagiem, który straszy tych wieśniaków. Oni, one tutaj mają łóżko. To wam pokażę w mojej awczarce, będzie lepiej widać z wysokości. One tutaj mają łóżko, ale nie wiem, dlaczego golemy się czasem spawnują poza obszarem, w którym nie powinny. Ścieżka jest właśnie po to, żeby, żeby one się nie spawnowały tutaj. One powinny się spawnować w tej wodzie tylko i wyłącznie. Wpadać sobie do tej dziury, która łączy te dwie farmy kanałem i spływają sobie tutaj na środku do tej lawy, którą widzieliście tam w poradniku było, że ta lawa była wylana gdzieś tutaj i, i one się od razu tu zabijały, a ja sobie połączyłem te dwie farmy. Pójdziemy sobie go ubić teraz, żeby nam tu nie przeszkadzał. Dzięki. Enderman, chodź, bo się przydadzą nam twoje perełki jeszcze. Nigdy mało.
Dzięki. One się tu zabijają, itemki wpadają do hopperów, do skrzynek. Także całkiem prosta farma. Pokażę parę momentów z netheru. Takie przyspieszone tempo będzie, bo nagrałem długi, bardzo długi materiał z tego, ale po prostu nie nadaje się, żeby wrzucać, bo No i jak widzicie, znalazłem dwa bastiony i twierdzę. Mm. Drop był spoko, bo był koks, którego zużyłem niestety, bo zginąłem, prawie zginąłem. No ale yy, mówi się trudno. Znajdziemy sobie jeszcze pewnie sporo. W Deep Dark na przykład. Albo gdzieś w jakichś yy, ruinach portali. Weźmiemy sobie jeszcze łódkę. Będziecie mieli pewnie timelapsa, jak yy, idę do tej twierdzy. Także miłego oglądania.
Tak jest. To sobie od razu zniszczymy. Mamy tu jedno oko, także nie jest tak źle. I mamy nasz portal. Fajnie by było sobie zrobić tutaj gdzieś. Hmm. Aha, od razu zapiszę kordy, by nie błądzić. Hmm. Może zrobimy sobie Ender Chesta na ten cały syf. W sumie możemy. Hmm, obsydian. Po to go wziąłem w sumie. Hmm. Weźmiemy sobie do Ender Chesta coś, co nam nie będzie potrzebne aktualnie. Ok, reszta budulca nam się przyda, także jakim cudem? O, się wystraszyłem. Także jesteśmy. Czekajcie, ja zwiększę sobie render distance do dwunastu. I lecimy. Wiadro z wodą. Czemu mnie bijesz? Mieczyk. I lecimy sobie, strzelamy w pierwszy.
Jezu, jak ja jestem w to słaby. Zaraz nam się strzały skończą i nic więcej nie zrobimy tutaj. Infinity jednak by się tutaj przydało bardzo. Zjedzmy sobie. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i nie mamy strzał. Musimy czekać, zdać się na jego łaskę, że się położy w końcu. Położy. Yy, tutaj do swojego miejsca podleci i się zatrzyma. Także zrobię wam tutaj timelapsa, bo naprawdę trochę to może jeszcze potrwa.
Widzicie, już mu zostało niewiele życia. Końcówka. Dajemy radę, póki co. No musimy czekać teraz, aż znowu zejdzie tutaj na dół. O, akurat. Poczekamy chwilę, żeby nas nie odepchnął. Dobra, zjemy sobie. Nie mamy co jeść. Teraz mamy. No, jeszcze raz zejdzie na dół i myślę, uda nam się. No już myślałem, że chcesz. Ale już nie gadam. Atakujemy go. Dajcie. Naprawdę? Naprawdę? No mordo. Jeszcze raz. Zejdź. No nie wierzę. Really? Really? Ech. No nic. Ale już nie będę dawał timelapsa ani przyspieszał, bo niechcący.
Czemu ty mnie bijesz? Kurde, bo ja zginę tutaj zaraz jeszcze. Dobra. Sytuacja opanowana. I zszedł na dół. Tak jest. To jest twój koniec, smoku. Jest! Udało się. Końcówka była chyba najlepsza. To najlepsza akcja chyba całej gry. Mojej. Tutaj na survivalu. Ale tego expa poleciało. No i co, moi drodzy? Mamy finish gry. Czas chyba zacząć nowy sezon. Żartuję oczywiście. Jajo smoka mamy, nie wziąłem pistona. No nic. Zrespimy się w tej wiosce, niestety. Nie w moim domku, bo niechcący kliknąłem na łóżko i, i tak jakoś się zmienił spawn. Dobra, pomijamy napisy. To się robiło chyba escape'em. O. Tak jak mówiłem, jesteśmy w jakiejś wiosce. Którędy to się szło teraz? Yy, tutaj. Tak, bo ja po tej ścieżce uznałem chyba, że to jest mój teren, yy, że to jest jakiś, jakaś inna wioska. Dobra, ja pójdę do domku do, do siebie i widzimy się za chwilkę na podsumowanie. Wiecie co, ja chyba nie idę w tym kierunku, ale zobaczcie, mamy tutaj iglo i ogromnego cave'a. To na pewno nie w tą stronę szliśmy, także zaraz się wrócimy. Gdzie jest to przejście? Tutaj jest. Zobaczymy sobie, co tutaj się kryje. Złote jabłuszko. Węgla mamy sporo. Mamy wieśniaka i zombie villagera, a tu mamy no miksturkę miotaną weakness na uzdrowienie. Ale nie będziemy tego tu marnować, oczywiście.
Cofniemy się i usłyszymy się w domku, tak jak mówiłem wcześniej. Także jak widzicie, jesteśmy już u nas w bazie. Takie wejście zróbmy. Wstaje nowy dzień przy okazji. No i co? I w następnym odcinku sobie polecimy do miast Endu. Myślę, że ten odcinek Wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Kuba. Jeżeli Wam się spodobał film, to dajcie łapkę w górę. I ja się z Wami żegnam. Siemanko, cześć.